Cześć wszystkim, ja jestem Czaso, a to jest Amnezja! Po raz kolejny. Four Horsemen. Tak jest, to jest chyba trzeci odcinek, z tego co pamiętam. Z, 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 z tej custom story. Story. Więc wznawiamy, bo co innego mamy zrobić. A, tutaj trochę mikrofon mu się... Okej. Okay. Okej. Hmm. Na czym my skończyliśmy? Kurde, bo ja dawno nie nagrywałem ogólnie i ja nie, nie pamiętam nic. Mam taką amnezję. <laughs> A, dobra. Bo wiecie. Tak to właśnie z tym wszystkim. Dobra, nieważne. Gadam jakieś pierdoły w trakcie loading screena. Ech. Gdzie ja jestem? Ła, słuchawki mnie uwierają. Ach. Ach. A czemu ja kucałem, jak się zrespiłem? Co my mamy zrobić? Co to jest? Wiadro z wodą. Yy. Mm, hmm. Pudełka, to mi niepotrzebne. To koło też mi raczej nie jest zbyt potrzebne. Aktualnie w tej chwili nagrywam na ekranie dużym, pełnym ekranie, więc... Ups. Więc mam trochę tu takie, takie podwójne wrażenia z gry. Hu, hu, hu. Dobra, idziemy. Mm, belka. A to co? Czy ja, czy ja, czy ja stąd przyszedłem? Możliwe, możliwe. Niewykluczone. Aczkolwiek pójdziemy sobie... Tak, chyba stąd przyszedłem właśnie. Tak! Że woda. Okej, bo... Tak, ja chyba na wodzie zastopowałem.
The water is freezing. I should not stay in here for any longer than necessary.
Water is freezing. Okej, woda zamarzła, więc nie możemy zostać tu ani chwili dłużej. Znaczy, nie możemy tu zostać te, te, te długo. Mam tylko nadzieję, że nie będzie tutaj Water Monstera. Potwora wodnego na polski. Bo, bo, bo ja nie lubię go. Dzień do... O, w dupę. Ciii, wszyscy cicho. Fuck.
Kuczamy. Okej, chyba zniknął. Uff, albo nie. Co my tu mamy? Wow. Zaopatrzenie na kilka dni. Tinderbox. Locket. Beczka zawiera kilka kropli oliwy. Ta, no to akurat na tyle kropli oliwy, żeby uzupełnić mi całą tą. Czy my tu jeszcze czegoś potrzebujemy? Chyba nie. O! Prawie przeoczyłem. When the lamp opened the, the third seal, I heard the third living creature say, "Come!" I looked and there was... Czy my tego już nie czytaliśmy? Was a black horse and its rider of the scale. I heard with something like voice from among the four living creatures saying, To są jakieś notatki, w których ktoś opowiada o swoich niecnych przeżyciach. <clears throat> Czy tu... What the fuck? Oh! Zawał. Czemu ja mam tą grę na maksymalnej głośności? Proszę, powiedzcie mi. Czemu jestem taki głupi? Znaczy jestem mądry, jestem mądry bardzo. O, o. Powiem wam tyle, kiedy coś takiego leży na... <coughs> Sorry, na, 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 na takim czymś, to znaczy tylko jedno. Kiedy mięso leży na beczce czy czymkolwiek innym, znaczy, że będziemy musieli nim nakarmić... A jeszcze go nie ma. Jeszcze nie. Co to było? On się czegoś wystraszył? Torso. Cześć, Torsie. Fajny kręgosłup. Mm. Plusk. E, co my musimy zrobić? Pierwsze pytanie. Idziemy. Tego tworzyć nie możemy.
What the fuck? Wal się.
I need to gain access to that door above. Perhaps I could find a way to scale the pipes to reach it.
Scale the pipes to reach it. Ej, no pipes, co nie jest? Nie, nie przeczytałem do końca. Co miałem zrobić? Zrobić sobie coś... Przeskoczyć raczej nie przeskoczę. Nie. Powątpiewam w to bardzo. A więc... Jeżeli chcę coś... Pipes. Pójść po rurach... To mogłoby się udać. Ale jak ja mam wejść na rurę? Momentos. Nie lubię takich platformowych tych, bo jestem w tym beznadziejny. Yy. No nic nie widzę. Takie... Tam coś jest, ale jak się tam dostać? A! Uwierają mnie cały czas słuchawki. Ała. Momencik, my mamy tutaj takie o. No. What? Czy ktoś tam jest? Czy ktoś tam jest? O, ręka. Cześć, ręka. Bezpiecznie. Hehe. Albo nie. Hehe. A, dobra. Okej, rozumiem, co my mamy zrobić już chyba. Prawdopodobnie. Pciu, pciu. Pciu, pciu. Mm, w takim razie musimy iść tutaj. Nie wiem, czy opłaca mi się to zapalać. Co, co to jest? O! Mikstura zdrowia psychicznego i tego drugiego. Co się stało? On zrobię tak. Coś się butło. To jeszcze raz. To nie, to chyba nie to. To następne? Jebuto mocniej, okej. Następne? Nie jebutło w ogóle.
A, ha, ha, tu was mam. Albo i nie. Cik. Cyk. Cyk. Nie. Jeszcze raz. Cyk. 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 Tak jest. Eee. Cyk. Fuck. Cyk. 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 Fuck. Cyk. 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 Fuck. Jeszcze raz. Cyk. A, myszka. Cyk. To to? A, łap. Cyk. Cyk. Fuck. Co ja robię nie tak? Cyk. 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 Oczywiście to była jedyna, której nie sprawdziłem. Sometimes the pipes require maintenance to the stay working around sometimes instant water from the dimension above. A ja chyba to byłem po, chyba, chyba byłem to powinienem wcześniej przeczytać. Panie. Oj, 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 oj. Dobra. Mikstura zdrowia psychicznego. No lecz, lecz, dawaj. Dawaj, bo ja nie mogę chodzić. Okej, w porurach. Jak ty się boisz, ty chyba masz lęk wysokości, nie? Ej, no przepuśćcie mnie. Ej, ej, ej. Ej, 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 pany. Ja chcę tędy przejść. Czemu nie mogę tędy przejść? O, okej. Ruszyło z kopyto. Ciekawe, jak oni zapalają te... No i coś tam jest już. Ewidentnie. Powolutku, powolutku. Wszystko będzie dobrze. Och. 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 O, to było takie... Late into the night he slept away, never awake again.
Wow. Woda kapie. Drzwi. Żadnych więcej drzwi. Chyba znaczy, że musimy iść tam. Tak, to chyba dobra dedukcja. Co my tu jeszcze mamy? Nic, to idziemy. Squeak. Squeak. Co więcej wody? Bez takich panowie. I panie, co to? Ja wolę skakać już na zapas. P, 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 p. Co ty robisz? No panie.
Father, why do you ignore me? Come closer, please.
Yy.
I don't know what trickery this is, but you're not who I think you are. You can't be.
Do you not recognize my voice? It is me, your daughter. Your Catherine.
I... Whomever you are, you're not the person I perceive you to be, and you're not who you say you are.
Please, come to me. I beg of you.
Yy. Nie. No dobra, niech wam będzie. Tak, utop się. Fuck. Wszystko tylko nie ty. Uhuhu. Topić! Oh. Dobra, musimy iść tam. To trzy, dwa raz. Bierze, bierzemy kamień. Wskakuj! Wow! Oh. Trzy, dwa, raz. Oh. Bieg, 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 bieg. W dupie, w dupie, w dupie, w dupie, w dupie. A! Oh. Oh.
Pi, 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 pi. A to... Okej. Przesuń się. Uff. Więcej wody. Oczywiście. Oczywiście, przecież krew. Kto zostawił tu krew? Przepraszam. Idziemy dalej, pani. Ale co to? To coś fajnego jest. Tego sobie nie otworzę? Nie. Jesteś tam? Ta, oczywiście. No, wodę chcę. Nie macie. Ło, potworze wodny. Co ja mam tu zrobić? Momencik, tam były jakieś przełączniki. Mogę? A to mogę? Nie. A to? Nie. A to? Nie. Co ja mam zrobić? Narty? Nie. To, to są deski. Okej, tam, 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 tam. Hmm. To co ja mam tam wleźć po prostu? Ileż oliwy? Oliwy dużo mam. A, takie cheaty. Taki. Takie rzeczy. To nie pływa. Bo to struch. Ja mam to przeskoczyć, nie? Chyba. Nie wiem, spróbujmy. No tak, jak ja po tym wiadrze to chodzić nie mogę. Wiadroku. Idziemy dalej. Mm. Mogę to wziąć? Nie. Mogę to wziąć? Mogę. Okej, to może się przyda. To tak, najpierw krzesło. Potem na krzesło to. Ale tak fajnie się ułóż. Proszę. No. O! Perfekt.
Co jest? Mogę tędy przejść, ale nie wiem, czy chcę. Chyba innego większego wyboru nie mam. A, bo to... A, a... Uuu. Co? Co to było? Tak, mieliśmy teraz zagrać. A czemu? Dobra, kamulec. Wio. No co tam stajesz? Yy... Dalej. Fuck, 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 fuck. Ja chyba szybko znalazłem te drzwi. Te drzwi znalazłem dosyć szybko. Tam był taki labirynt, a ja te drzwi znalazłem tak szybko, że ja... Mistrzostwo. Uhuhuhu. Ale tam pójdziemy w następnym odcinku, więc subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie na Twittery, koszulki i Facebooki wchodźcie. Także będę się z wami już żegnał. Do następnego odcinka. Na razie.